Co sprawia, że ubrania wyjęte z szafy pachną tak świeżo, jakbyś je przed chwilą uprała? Bolt 2 w 1. Proszek ze zmiękczaczem do tkanin dający długotrwałą świeżość. Bolt 2 w 1. Płacisz tylko raz, czujesz świeżość cały czas.
Będzie bramka! Będzie bramka! Strzelaj!
Pierwsza polska telewizja sportowa, Wizja Sport. Prosto z pola walki. Nie czekaj, zamów do domu.
Kocham te codzienne gonitwy.
Nie ma to jak odrobina ruchu.
I codzienne zabawy.
Może następnym razem.
A najbardziej moją codzienną michę Czapi.
Aha, to o to chodzi.
Czapi to 5 niezbędnych dla zdrowia i kondycji składników, które dają psu wszystko, czego potrzebuje.
Żeby wesoło merdać ogonem. Codziennie!
Czapi. Zdrowie i kondycja na piątkę. Przez 7 dni w tygodniu.
Co się stało?
Najpierw użył sedesu jako autostrady i włożył ręce do środka. Potem złapał za krawędź, pił ze stołu rozlany sok i jadł z podłogi.
Nie denerwuj się, mamo.
Jeżeli używasz Domestosa, możesz być spokojna. Nowy, gęsty Domestos dłużej utrzymuje się na powierzchniach. Dzięki temu czyści i dezynfekuje skuteczniej niż zwykłe środki. Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki.
Proszę, jedno dla ciebie, drugie dla Ani.
Co to? Co masz dla mnie?
Wow! Zgadnij! Jak tym potrząśniesz, robi. Kiedy otwierasz, mówisz wow. Gdy to jesz, robisz mmm. Co to jest?
Kinder Niespodzianka.
Kinder Niespodzianka to za każdym razem wiele nowych emocji, bo zawsze znajdujesz w niej mnóstwo różnych zabawek i pyszną czekoladę Kinder pełną mleka.
Mama też powiedziała mmm.
Kinder Niespodzianka. Chwila radości za każdym razem.
Jestem lekarzem pediatrą i z doświadczenia wiem, że wszędzie, gdzie jest brudno, czają się bakterie. Bez żrącego chloru bez szans. Do dziś, bo teraz jest Bref.
Gdy najlepsze środki zawodzą, Bref idealnie czyści i dezynfekuje.
Bez chloru. Teraz jest tak czysto, że można by jeść z podłogi.
Bref daje poczucie bezpieczeństwa. Tylko zdezynfekowane jest naprawdę czyste.
Nowe żele pod prysznic Palmolive z nawilżającymi hydrokapsułkami i wyciągami z kwiatów morskich. Poczuj, jak piękna i gładka staje się twoja skóra.
Nowe żele pod prysznic Palmolive. Moja skóra to czuje.
Izabela! Izabela! Izabela!
Fanta, ten smak was rozbawi.
Dezodorant Nivea daje mi pewność i skuteczną ochronę przez cały dzień, a dzięki zawartości alantoiny łagodnie pielęgnuje moją skórę.
Ja również potrzebuję niezawodnej ochrony, dlatego używam dezodorantu Nivea dla mężczyzn, który przez wiele godzin gwarantuje mi pewność i uczucie świeżości. Dezodorant Nivea. Skuteczna ochrona i delikatna pielęgnacja. Również w sztyfcie i w kulce.
Danon przedstawia nowy, zdrowy zwyczaj.
Maciek, dziś twoja kolej. Kup jogurt Danon Pyszny. Jest bardzo zdrowy.
Ma dużo wapnia i witaminy.
Jest pyszny, owocowy.
Odkryj jogurt Danon Pyszny. Zawiera tylko naturalne składniki i nie ma w nim konserwantów. Jogurty Danon już od 80 lat słyną z najwyższej jakości.
Będziemy go kupować codziennie.
Jogurt Danon Pyszny. Zdrowy zwyczaj twojej rodziny. Zadzwoń.